Mówimy odporność, czyli bariera, którą tworzy nasz organizm po to, żeby walczyć z ewentualnymi zagrożeniami. Dlaczego warto ją wzmacniać, panie doktorze?
Słuchajcie, odporność jest taką naszą tarczą, dzięki której żyjąc w środowisku, w którym żyjemy, jesteśmy w stanie być zdrowi, czyli radzić sobie z tym otaczającym światem patogenami, czyli różnymi organizmami, które mogą wywoływać choroby. I teraz jakbyśmy byli w jałowym świecie, gdzieś w kosmosie, gdzie nie ma tych patogenów, no to ta odporność nawet tam byłaby nam po- potrzebna, ponieważ w naszym organizmie mogą przebywać również patogeny i gdybyśmy tej odporności nie mieli, to one mogłyby nas zaatakować. Więc dbałość o tą odporność to nie tylko obrona przed środowiskiem wewnętrznym, to jest również ochrona naszego organizmu przed patogenami, które możemy mieć w środku. Ja tutaj we wprowadzeniu Państwu tylko powiem jedną ciekawostkę. Mówimy o odżywianiu i suplementacji ekstraktami roślinnymi u ludzi. Mamy przecież swoją odporność, to po co nam te wszystkie ekstrakty ziołowe? Dlaczego my ich używamy? Jakie są przesłanki logiczne? I chciałbym, żebyście Państwo zrozumieli to, dlaczego ludzie, którzy znają się na farmacji, farmakognozji, ziołolecznictwie, poszukują tych substancji w roślinach. Otóż wyobraźcie sobie roślinę, która sobie rośnie gdzieś na łące. I zobaczcie, że ta roślina rośnie bujnie, nie jest zgniła, wydaje kwiaty, owoce i się rozmnaża i zieli i tak dalej. To, tak wygląda roślina gdzieś tam w swoim dobrostanie. A teraz spróbujcie wyciągnąć tą roślinę z ziemi, odetnijcie korzenie, połóżcie ją obok tego miejsca, w którym rosła. Co stanie się z tą rośliną? Uschnie albo zgnije, słuchajcie. A na czym polega ten proces? Na tym, że patogeny, które na co dzień przebywały w otoczeniu tej rośliny, w momencie, w którym ona straciła możliwość odżywiania się prawidłowo i dostępu do substancji aktywnych, przestała produkować substancje ochronne, które w sobie zawierała, które chroniły ją przed patogenami, kiedy żyła.
Dlatego tak ważne jest dostarczanie do organizmu substancji, które będą odżywiały nasz organizm, wspierały system odpornościowy, dodawały nam e, tych elementów, które budują barierę odpornościową. To, co widzicie w tej chwili na ekranie, to schemat mówiący o tym, w jaki sposób komórki odpowiedzialne za tworzenie odpowiedzi immunologicznej postępują. Zobaczcie, na końcu tych piktogramów wszczynają alarm, powstają komórki, które mówią naszemu organizmowi, że walczymy, że to nie jest tak, że to, co nas zaatakowało, może sobie bezkarnie w naszym organizmie przebywać. Odporność możemy podzielić na kilka rodzajów. Na tą wrodzoną, którą mamy w naszym genomie, w naszych genach zawartą, oraz tą nabytą.
Tą, którą dostaliśmy też, de facto ta wrodzona odporność, to jest też ta umiejętność, ona później mija. Ta, ta bierna wrodzona to jest ta, którą dostaliśmy od mamy.
Tak, dokładnie tak.
Tak? Czy jest taka odporność?
I mamy, i mamy tą odporność nabytą, która dla nas w tym wypadku jest najważniejsza tak naprawdę z punktu widzenia o tym, o czym będziemy rozmawiać dzisiaj, bo to jest odporność, którą nabywamy w momencie kontaktu z niebezpieczeństwem. Zostaje zapamiętane każde niebezpieczeństwo, które wniknęło do naszego organizmu i przy następnym kontakcie już organizm jest przygotowany na to, żeby z nią walczyć. Ale żeby walczyć, musi być wzmacniany, musi być odżywiany, musi być suplementowany.
Słuchajcie, zastanawialiśmy się nad tym, w jaki sposób tą odporność Państwu przedstawić, ale chcemy tu wprowadzić definicję, która jest ważna ze względu na czas, w którym mamy kontakt z wirusem SARS-CoV dwa bądź wirusami innymi typu R N A, ponieważ wirusy tego typu w momencie, kiedy one wnikną do naszego organizmu i dojdzie do przekroczenia pewnej bariery, pewnej granicy, że organizm do pewnego momentu kontroluje cały ten proces odporności i to jest nasz główny cel naszej pracy z Państwem. Wpływ na poprawę odporności, żeby ten organizm sobie w pełni kontrolował infekcję. Ale zdarzają się sytuacje tragiczne, słuchajcie, jest to przekroczenie pewnej granicy bezpieczeństwa, puszcza wentyl bezpieczeństwa i dochodzi do tak zwanej burzy cytokin. Burza cytokin to nie tylko to, co podaje się w tej chwili, że jest to bezpośrednia przyczyna zgonu pacjentów w ciężkiej wielonarządowej niewydolności z powodu SARS-CoV dwa, czyli wirus SARS-CoV dwa, choroba COVID dziewiętnaście. Lub, co warto podkreślić, wirusolodzy i lekarze klinicyści podkreślają, że prawdopodobnie to właśnie ta burza cytokin była powodem śmierci tak wielu, wydawało się silnych i zdrowych żołnierzy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, kiedy była pandemia grypy.
Czyli zauważcie, że pojęcie nie jest pojęciem nowym, zbudowanym na potrzeby obecnej sytuacji która się pojawiła, tylko jest to pojęcie, które już od wielu dziesiątków lat funkcjonuje w medycynie, w immunologii. Co jest bardzo istotne i tutaj uważam, że pan doktor się ze mną zgodzi, tak naprawdę w tym wypadku nie sam wirus jest problemem, tylko nasz organizm, który wyprodukował za dużo substancji, które mają nas chronić. I ta za duża ilość, czyli burza cytokin, powoduje spustoszenie w naszym organizmie,
Czyli co to są te cytokiny? Cytokiny zatem to nie są substancje produkowane przez wirusa. Cytokiny to są substancje komunikujące komórki ludzkiego organizmu między sobą i produkowane przez ludzki organizm. I kiedy dochodzi do przekroczenia granicy bezpieczeństwa, ten wentyl już nie wytrzymuje, organizm w sposób niekontrolowany zaczyna produkować te cytokiny i dochodzi do kompletnego rozregulowania się organizmu i niewydolności wielonarządowej.
która prowadzi do...
Pamiętajcie, niestety czasem prowadzi do zgonu. Więc to jest proces niebezpieczny i do tej granicy musimy zrobić wszystko, żeby nasz organizm miał tak silną odporność, żeby nigdy nie przekroczył tej granicy i żeby nigdy nie doszło do burzy cytokin. Stąd ta nazwa burza oznacza, tak nazywają to lekarze, porównując to do burzy z piorunami, że to jest tak masywny proces, proces zachodzący w organizmie, że już tego nikt nie kontroluje. I teraz bardzo ważnym elementem, zanim przejdziemy dalej, jest to, że podaje się w literaturze, że ogromną rolę w zapobieganiu i leczeniu burzy cytokin pełnią antyoksydanty. My będziemy to podkreślać, słuchajcie, że ten element profilaktyki, wzmocnienia i odżywienia odporności, ten pierwszy i najważniejszy, musi składać się w dzisiejszych czasach z tego, żeby stosować nie tylko ekstrakty roślinne, ale również pamiętać o kluczowej roli antyoksydantów w zapobieganiu i ochronie przed burzą cytokiny.
Wzmacniamy nasz organizm, bo to jest podstawa, żeby mógł walczyć. Odpowiemy w kilku przykładach, jak wzmocnić tą odporność, bo oczywiście to nie tylko same zioła. Pokażemy parę rzeczy, no, jak wzmocnić odporność. Oczywiście to nie pokazuje, jak wzmocnić, to wprost przeciwnie, pokazuje, co nam obniża odporność naszego organizmu. Wszelkiego rodzaju używki niestety, mimo że sprawiają wiele przyjemności, powodują spustoszenie naszego organizmu. Natomiast co robić, żeby mimo używania tych rzeczy, które no niestety lubimy, no i nie możemy się wszystkiego wyzbyć, co robić, żeby sobie z tym radzić? Po pierwsze, wysypiać się. Po drugie, w miarę możliwości oczywiście uprawiać różnego rodzaju sporty, aktywności fizyczne. I po trzecie, co nie znaczy, że na samym końcu, używać różnego rodzaju ziół. Najlepiej już gotowych ekstraktów ziołowych, które są standaryzowane, które mają określoną zawartość substancji czynnych, które są tak skomponowane, żeby synergia działań poszczególnych składników dawała największy efekt.
Ja tutaj jeszcze odnosząc się do tego, do tego slajdu, muszę Państwu powiedzieć, że wypijanie sobie różnych ziółek i herbatek jest fantastycznym sposobem odżywiania organizmu. Dostarczamy tam fajne substancje, ale muszę Państwu powiedzieć, że te herbatki w dzisiejszych czasach są po prostu trudne dla nas, ludzi zapracowanych. Ja bardzo cenię herbatki ziołowe u osób starszych, bo jest to bardzo dobry sposób, ja to podkreślam, nawodnienia, tak, osób starszych, bo one kochają ziółka.
Na nawodnienie organizmu. Tak, a nie lubią pić.
Natomiast my nie mówimy tutaj, kochani, do, o wypijaniu i robieniu sobie herbatek ziołowych przez cały dzień, tylko mówimy o pro, profesjonalnej fitoterapii, suplementacji ziołowej. Do tego celu stosujemy standaryzowane, stężone ekstrakty roślinne i o tym Państwu dzisiaj jeszcze będziemy mówić, czyli jakie ewentualnie mieszanki ziołowe i w jakiej konfiguracji możemy zastosować teraz przed okresem jesienno-zimowym jak najszybciej, żeby później móc nie bać się infekcji, jakie możemy na swojej drodze spotkać.
Możemy zminimalizować skutki tych infekcji. Zobaczcie, jeżeli odporność organizmu jest podniesiona, to nikt nie gwarantuje wam tego, że nie zachorujecie. Możecie zachorować, ale tą chorobę będziecie przechodzić dużo łagodniej. Wasz organizm dużo szybciej poradzi sobie z symptomami zakażenia.
Wiele, wiele lat temu miałem przyjemność pracować z ludźmi, z ekspertami z kliniki zaburzeń odporności. Jedna z najbardziej znanych klinik pediatrii zaburzeń odporności w Polsce, jedna z najbardziej rozpoznawalnych w Europie. I miałem przyjemność współpracować tam z ludźmi, którzy tam pracują na co dzień. Ja byłem ekspertem zewnętrznym i tam po raz pierwszy spotkałem się z absolutnym zafascynowaniem podawania substancji naturalnych. Dlaczego to podkreślam?
Podkreślam to dlatego, że każde dziecko, które wychodziło z kliniki zaburzeń odporności, słuchajcie, klinika to jest już ostatni bastion w leczeniu chorób. Czyli trafia ktoś do lekarza rodzinnego czy lekarza pediatry, próbuje sobie ten lekarz poradzić, no ale to dziecko nie idzie na leczenie, no to później do jakiegoś specjalisty zaburzeń odporności. Jak on sobie nie poradzi, to w końcu ostatnim bastionem najwyższej rangi leczenia jest klinika zaburzeń odporności. Każde dziecko, które wychodziło z tej profesjonalnej kliniki, z poradni zaburzeń odporności, które miało nie genetycznie uwarunkowane, bo z tym sobie jest ciężko poradzić, tylko nabytą niewydolność, właśnie słabą odporność, wychodziło stamtąd i podawano każdemu dziecku ekstrakty beta-glukanów.
Słabą odporność.
Stąd beta-glukany znalazły się jako jeden z podstawowych elementów wspierania i odżywiania odporności tym, co teraz Państwu pokazujemy, czyli OptiVir-con.
Nie dla, nie z, bez przyczyny ten preparat ma podnazwę ziołowa tarcza ochronna.
Zobaczmy, co jest w środku, słuchajcie. I tutaj po raz kolejny chcielibyśmy zachęcić Was do tego, żebyście sięgnęli do prostych opisów na stronie Naturday.
Zobaczcie, jak bogaty skład. Tak? To nie jest jeden składnik, dwa, trzy. To jest naprawdę, można powiedzieć, bomba składników o wysokich stężeniach, bo zobaczcie, każdy jest ekstraktem mianowanym, który wspiera nasz organizm, odżywia nasz organizm po to, żeby mógł sobie poradzić w sytuacji trudnej, sytuacji podbramkowej. Nie na darmo tych kapsułek, które są zawarte w tym opakowaniu, jest na dwutygodniową kurację. To ma być taki strzał, który ma wspierać naszą odporność.
Maksymalnie szybko odżywić odporność, żeby w ciągu piętnastu dni ta odporność miała już odpowiedni potencjał. Także stosujemy Virkon jak najwcześniej, bardzo króciutko, piętnaście dni i więcej nie trzeba, ale
To ma być taka jakby w cudzysłowie szczepionka, która ma wytworzyć w naszym organizmie reakcję.
dokładnie tak.
Dziękujemy za nasze dzisiejsze spotkanie. Dwa słowa podsumowania. Dbajcie o zdrowie różnymi metodami. Stosujcie substancje ziołowe, które będą wspomagały nasz organizm w walce z niedogodnościami jesienno-zimowymi.
Czy ja mogę trochę prywaty?
Ale rzeczywiście.
Medycyna fundamentalna, o której tutaj wspominamy i powtarzamy jej elementy, to jest fitoterapia i zastosowanie ekstraktów ziołowych i suplementów, aktywność fizyczna dostosowana do zdrowia i potrzeb osoby, zdrowy sen, prawidłowe odżywianie dostosowane do metabolizmu i do tego możecie sobie dodać jeszcze ewentualnie pod kontrolą fizjoterapeuty zabiegi fizykalne.
Medycyna fundamentalna. To przypominamy, bo to jest klucz do tego, że zawsze staramy się, edukując Państwa, nie koncentrować wyłącznie na ziołach, chociaż to jest niezwykle ciekawa rzecz. Bo zawsze przypominamy o tej kompletności tego, tego naszego działania i zapobiegania chorobom czy wzmacniania organizmu.
Dziękujemy bardzo za uwagę. Do następnego.